Żarłok i Skóra
I Mando.
Jerry.
Bogusia.
Szymas.
oraz nasi <laughs> goście. Zapraszamy.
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 Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Konglomeratu Podcastowego. Z tej strony Michał Rakowicz, czyli Jerry. Jest ze mną Rafał Siciński, czyli Sick. Cześć!
Cześć Jerry, dobry wieczór, dzień dobry, słuchaczki, słuchacze.
Spotykamy się przy okazji drugiego sezonu podcastu Marvel's Wastelanders, zatytułowanego tym razem Hawkeye, znanego wcześniej jako Old Man Hawkeye, bo pomiędzy naszym ostatnim nagraniem a dzisiejszym okazało się, że w sumie nie wiadomo dlaczego do końca, ale tutaj twórcy przemianowali te pierwsze sezony i tak jak jeszcze nagrywaliśmy i słuchaliśmy, to ten pierwszy sezon nazywał się Old Man Star-Lord, teraz nazywa się już tylko Star-Lord, a Hawkeye to był właśnie Old Man Hawkeye, teraz nazywa się Hawkeye tylko i wyłącznie.
Mhm.
No ale y, nomenklaturą się nie będziemy tutaj zajmować, sygnalizujemy tylko, żebyście się nie zdziwili, bo w różnych mediach jeszcze można trafić ten stary tytuł i, i tak też pewnie jak wpiszecie, to będzie wam nawet łatwiej wyszukać to słuchowisko, bo na różnych grafikach promocyjnych dokładnie ten stary tytuł cały czas funkcjonuje. No i zgodnie z tym, co zapowiadaliśmy w poprzednim odcinku, wracamy z drugim sezonem, który opowiada, jak tytuł wskazuje, o przygodach Hawkeye'a. Mamy dla przypomnienia, bo nie będziemy wchodzić w jakieś szczegóły, świat po V-Day, czyli po tym zwycięstwie z Woli. Tutaj akcja rozgrywa się mniej więcej trzydzieści lat po tych wydarzeniach, przy czym ja trochę mam wątpliwości, czy ten sezon to jest też trzydzieści lat, czy jak to by się wydaje, bo, bo ja mam wrażenie, że tutaj jest jakby trochę mniejsze te, te, ten okres czasu, który upływa, ale, ale nie mam szczerze mówiąc takiej pewności.
Chodzi ci o Ash, nie?
Chodzi mi o Ash i, i o to, że tak ten wiek i te wydarzenia, które są później opisane z jej przeszłości, to tak by mi sugerowały, żeby tutaj to było jakieś tam szesnaście, siedemnaście, nie wiem, osiemnaście lat.
Uh-huh.
No ale to by była taka dziwna niespójność, bo te pozostałe sezony są trzydzieści lat po V-Day, więc
I oni mówią tutaj o wydarzeniach chyba nawet, które działy się w Star-Lordzie w pierwszym sezonie, więc ym, mamy tę, tę ciągłość tutaj zachowaną.
dokładnie. Mhm.
Moim zdaniem tutaj się jeszcze dzia- rzeczy działy po V-Day. Tutaj jest jakaś taka historia Kate Bishop i Hawkeye'a, Bobby, która dzieje się gdzieś tak dziesięć lat po V-Day.
Tak, na pewno tak, na pewno tak. Jest, jest te dziesięć lat, to, to nawet pada w podcaście. No ale czyli możemy przyjąć, że jest to te trzydzieści lat po wydarzeniach. No i tutaj całe to słuchowisko jest trochę inne i inaczej twórcy podeszli do tematu.
I ta inność przede wszystkim sprowadza się do w dużej mierze jedności czasu i miejsca akcji, dlatego że poznajemy tutaj Hawkeye'a, który, tak jak to było też w komiksie, chodzi z opaską na oczach, stracił wzrok, nie wiemy w jakich okolicznościach i on tutaj pracuje w cyrku. Gra samego siebie i co wieczór odgrywa przedstawienie, które jest taką adaptacją zwycięstwa złoli nad Avengers. No i Hawkeye gra samego siebie i jest tym pokonanym przez bandytów, no ale on funkcjonuje w takiej no, dziwacznej grupie, dlatego że on jest tym ex-Avengersem, całym tym cyrkiem zarządza Ringmaster, a w ekipie, która w cyrku pracuje, są, no byli różnego rodzaju pomniejsi głównie złoczyńcy, a właścicielem jest Blob, dokładnie tak.
Mhm. A właścicielem jest chyba Blob z Bractwa Złych Mutantów, Brotherhood of Evil Mutants chyba, czy coś takiego.
Mhm. Tak, tak.
Tak, także to jest taka dziwna zbieranina, oni go zaakceptowali. E, on tam jest... E, to jest, to jest takie, jakby to ładnie ująć. No, oni tam jest, on jest w pełni zaakceptowany, oni w ogóle nie, tak mi się przynajmniej tak odbieram. Oni wiedzą, kim on był, co on robił, ale absolutnie traktują go jak, jak swojego i, i e, no woda pod mostem, było, minęło, jesteś teraz z jednym z nas i gramy przedstawienie upadku, twojego upadku.
Tak, zdecydowanie.
<laughs> Haha, śmiejemy się z ciebie, jesteś klaunem.
Tak, dokładnie. Ja też tak to czytałem, że on w dużej mierze tutaj robi za takiego klauna, ale co ciekawe, on robi za tego klauna głównie właśnie na scenie, bo tak jak mówisz, no w kontekście funkcjonowania tej trupy cyrkowej, no to oni są wszyscy sobie równi.
Mhm.
Ci źli nie są już tacy źli, no żyją, starają się żyć tym, co tu i teraz, też niekoniecznie często będąc zadowolonymi z tego, jak te koleje losu im się potoczyły, a z drugiej strony mamy Hawkeye'a, który no jest jakimś takim upadłym Avengersem i do tej trupy cyrkowej, do Hawkeye'a dołącza w którymś momencie, czy pojawia się w jego życiu Ash, jego córka, która prosi go, aby on pomógł jej wytropić pewną osobę i ją zabić. I tak jak mówię, że w dużej mierze to słuchowisko opiera się na jedności miejsca i akcji, no bo w znacznej części z tych dziesięciu odcinków po prostu jesteśmy w tym cyrku, w jednym konkretnym miejscu, bo oni tutaj akurat osiedli na pewien czas, grają przedstawienia i co ważne, czekają na przedstawienie, na którym ma się pojawić sam Baron Zemo, bo oni właśnie funkcjonują gdzieś tam, czy, czy w tej chwili są w tej jego domenie, a Mamy tylko takie flashbacki i retrospekcje do różnych wydarzeń z przeszłości.
Mhm.
To, co wspomniałeś wcześniej, czyli mamy opisaną akcję mniej więcej dziesięć lat po wydarzeniach z V-Day, mamy retrospekcję tak naprawdę z samego V-Day, jak to wyglądało z perspektywy Hawkeye'a i Zemo i Thunderbolts, którzy Avengersów rozgromili. Mamy retrospekcję z późniejszego okresu, kiedy już Ash się urodziła i była troszeczkę starsza, także no tutaj trochę tych retrospekcji też dostajemy, aby nadać kontekstu pewnym sytuacjom, głębi pewnym bohaterom. No i to jest zupełnie inaczej prowadzone słuchowisko i od tej strony fabularnej, i od tej strony właśnie takiej formalnej. Jak ci się podobało takie podejście do tematu?
No nie będę ukrywał, że jest to moim zdaniem to klasę niżej, jeżeli chodzi o warstwę przedstawiania historii. No ciężko też tutaj, tak mi się wydaje, w jakiś tam sposób to, to rozwinąć, chociaż tak naprawdę mamy jakieś tam retrospekcje, mamy mm, gdzieś tam ucieczkę myśli Hawkeye'a do, do przeszłości, ale no nie robi to takiego wrażenia na pewno, jak robił Star-Lord, czy jak jeszcze mówiliśmy niedawno Old Man Star-Lord. Jest to prosta e, audioksiążka, prosta, proste słuchowisko, prosta superprodukcja, gdzie się po prostu mamy przedstawienie akcji chronologicznej z jakimiś tam ucieczkami w przeszłość i tak naprawdę tutaj nie ma jakiegoś zaskoczenia. Natomiast e, moim zdaniem i tak tutaj robotę robią aktorzy, którzy są rewelacyjni w rolę Hawkeye'a.
Tak, to zdecydowanie.
Nie wiem, czy chcesz teraz o tym mówić, bo e, wydaje mi się, że no, to jest ten moment, że tak naprawdę siłą tutaj to, co oni sprzedają, jest przede wszystkim Hawkeye to jest Stephen Lang.
Wal, wal.
On jest absolutnie starszym Hawkeye'em. To jest gościu, który y, tak naprawdę jest mi y, jako tam drugoplanowy e, aktor znany. Oczywiście tam Nie oddychaj e, oglądałem. I to jest bardzo charakterystyczna gęba, ale y, okazuje się, że on to nie jest tylko charakterystyczna gęba, ale też świetny aktor głosowy. On absolutnie sprzedał mi Hawkeye'a. Ash to jest Sasha Lane. To jest młodziutka aktorka, którą, którą tak naprawdę ja tylko widziałem w e, epizodzie w serialu Loki. Ona tam gra e, jedną z tam z osób, które polują na Lokiego. I, i ona tak samo. Ona, świetna, świetna Ash, czyli córka, tak, Hawkeye'a. Tutaj jest też ta spora różnica między komiksem i tym, co Mark Millar napisał, a tym, co mamy w słuchowisku. I jak sobie rozmawialiśmy, czy to jeszcze przed nagraniem podcastu, czy to jest na pewno ta historia, czy to może coś innego, to w komiksie Ash mamy jako córkę Petera Parkera.
Czy tam wnuczkę Petera Parkera, pamiętasz?
Tak, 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 tak.
Już nie pamiętam, jak to było, chyba, chyba to była córka Petera Parkera, a wnuczka Hawkeye'a, czy jakoś to jak to było?
Znaczy nie, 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 to nie, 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 to w komiksie to była też córka Hawkeye'a.
Córka, córka Hawkeye'a, wnuczka Petera, Petera Parkera.
Tak.
I wiesz, już tutaj na tym etapie zacząłem się zastanawiać yy, przy lekturze komiksu, czy to jest rzeczywiście ten sam świat i my już wiemy, że nie jest, um, więc tutaj są pewne odstępstwa w przypadku Ash, ale mówię, cała reszta też aktorów, którzy się tam przewijają, to są naprawdę bardzo fajne głosy. Oni, no nie ma co się oszukiwać, są, są dobrani e, rewelacyjnie, ka- każdy jeden, począwszy od właśnie tej dwójki, poprzez e, tam postać e, tego e, Ringmastera, które, w którego wciela się Joe Morton, tak, poprzez e, tą Bobby, e, Michelle Hurd.
Joe Morton.
No kurde, tam jest naprawdę fantastyczna obsada. Nie chcę też zdradzać innych postaci, które tam się pojawiają, bo, bo no to są pewne jakieś tam twisty fabularne, gdzie nagle ktoś pojawia się i mówi, kim jest, więc teraz mówiąc e, imię i nazwisko tej osoby, byśmy jakąś tam, myślę, że zepsuli historię, mm, jakieś zaskoczenia, no ale mówię, aktorzy robią tutaj fenomenalną robotę i I tak, i to jest klasa niżej niż Old Man Logan. Tam była ta bardzo ciekawie prowadzona narracja poprzez e, jakieś takie dopowiadania przez robota, taką, jak ja to nazwałem, opowieść szkatułkową. Tutaj mamy prosto e, historię, prost, prosto opowiedzianą, ale na pewno nie jest to jakaś wielka wada.
No ja ci powiem, że co do tej obsady głosowej ja się w pełni zgadzam. Stephen Lang to był po prostu złoty strzał, nie? Perfekcyjny wybór, jeżeli chodzi o Hawkeye'a, bo on głosowo robi fenomenalną robotę, naprawdę.
Mhm.
Ale fabularnie też mi się to spodobało. Ja trochę początkowo byłem zawiedziony tym, że wydaje mi się, że nie wykorzystano potencjału cyrku, bo przyznam się otwarcie, że cyrk to jest taki motyw, który nawet w horrorze czy w szeroko pojętej fantastyce on był przecież wielokrotnie wykorzystywany, ale przeważnie on mi się kojarzył właśnie z tego względu z taką grupą dziwaków, nie? I wiesz, taką bardzo pokręconą opowieścią o takiej no, dziwacznej rodzinie.
Mhm. Rozumiem.
I ja na początku trochę liczyłem, że dostaniemy tutaj coś takiego, że mamy właśnie Hawkeye'a, ex-Avengersa i mamy jakiś tam ex-villainów super złoli, którzy no w tej chwili zaczną funkcjonować jako jakoś taka, wiesz, grupa połączona no, tym, co obecnie robią, tym, tym życiem w trasie i tak dalej, i tak dalej. I trochę to słuchowisko pod tym kątem mnie zawiodło, bo tego tutaj jest malutko. To trochę, te, trochę tego dostajemy, nie? Relacji pomiędzy Hawkeye'em i różnego rodzaju bohaterami z cyrku. I to jest fajne, ale po prostu chciałbym dużo, dużo więcej. Natomiast sama historia, ona jest dużo prostsza. Natomiast do mnie trafia to, że właśnie ona jest tak inna od tego, co serwował nam Star-Lord. Tam pomimo tego, że teoretycznie ta skala nie była jakaś bardzo duża, to miało się wrażenie takiej pewnej epickości i uczestniczeniu w dużej zmianie.
To prawda.
Przynajmniej ja miałem, nie? Że tam czuliśmy, że tam buzuje, że się rodzi rewolucja jakaś przeciwko Doomowi na naszych oczach. Tutaj absolutnie tego nie ma, bo mamy głównie historię opartą, opartą na relacjach rodzinnych i takim stopniowym odkrywaniu, dlaczego Hawkeye jest w tej chwili tym, kim jest i dlaczego godzi się na taką rolę, jaką odgrywa.
Mhm.
I to mi bardzo siadło, że to jest w sumie w dużej mierze historia taka obyczajowa, ja bym powiedział wręcz. Taka, wiesz, taka rodzinna historia obyczajowa, historia, opowieść o złamanym bohaterze, który no, jest złamany na kilku poziomach, no bo przegrał z tymi villainami w V-Day, bo przez swoje decyzje poświęcił rodzinę, dla której wcześniej poświęcił bardzo wiele też, co się dowiadujemy.
Mhm.
I to, jak to jest stopniowo odkrywane, to było dla mnie bardzo ciekawe i w sumie finał, do którego to wszystko zmierzało i który no, był przewidywalny, no bo można powiedzieć, że od momentu, kiedy się dowiadujemy, że oni czekają na przyjazd Zemo, a to jest szybko w tym słuchowisku, no to, to jakby logiczne było, że dojdzie do, do spotkania Hawkeye'a z jego Nemezis. Ale to, jak to zostało summa summarum poprowadzone, też mi siadło, bo to było w sumie nietuzinkowe i to, to finałowe rozwiązanie też, tak jak mówiłem o tym w tym poprzednim sezonie, że ma moim zdaniem duży potencjał do poprowadzenia tej historii dalej, w interesujący sposób.
Mhm. No zgodzę się. To znaczy, wiesz co, na pewno skala jest trochę mniejsza, bo mamy, tak jak powiedzieliśmy, jedno, jedno miejsce, ale też, wiesz, tutaj są rozgrywane trochę w tym, tym cyrku jakieś takie mniejsze gierki, większe gierki, um, jakieś, wiesz, takie ciemne interesy, to jest zaznaczone. To nie jest takie, wiesz, proste i łatwe um, dla, dla bohaterów funkcjonowanie w tym miejscu.
Mhm, to prawda.
E, aczkolwiek, no tak, to mo- mogli, mogli pokazać też, też pytanie, jaka jest nasza znajomość tych postaci, które tam się przewijają, bo w pewnym momencie tam są jakieś te, takie, takie twarze, głos, głosy, które, które gdzieś tam się pojawiają z imienia i nazwiska. Ja nie mam pojęcia, kim one są. Pewnie to, to dodaje jakiegoś tam smaczku dla, dla całości, nie? Ty wszystkie rozpoznałeś? Ty tam jakaś...
Wiesz to, większość tak, a część sobie sprawdzałem i nie, no to, to były spoko, spoko patenty, no bo tutaj dużo flirtujemy, można powiedzieć, właśnie z tym lore, czy bawimy się lore Hawkeye'a I, i to było spoko.
Okej. Mhm.
Ja mniej rozpoznawałem i mniej kojarzyłem te postaci związane z grupą Thunder, Thunderbolts przede wszystkim.
Z X-Menami chyba, nie? A, właśnie, tak, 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 bo... Mhm.
No bo, no bo tutaj, wiesz, no jednak osią intrygi jest to, że to Zemo i Thunderbolts, którzy teoretycznie byli sprzymierzeni z Avengersami, no doprowadzili do ich upadku, nie?
Tak. Dokładnie.
I, i tutaj to jest rozgrywane, a te, tej wersji ekipy Thunderbolts ja raczej nie kojarzyłem, więc to były takie postacie, które musiałem sobie zgooglać, żeby wiedzieć, o kim jest mowa.
Mhm. I zgadzam się z zakończeniem. Ono daje... To nie tak, ciężko by jakieś wybuchowe zakończenie zrobić w, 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 audio, w, audio, w audiobooku, w, w słuchowisku, więc ono daje naprawdę tam jakieś emocje, daje um, ciekawy twist, daje też, właśnie, ono daje taki początek, że ja sądziłem, że to w, na, na etapie słuchania, że to, to, to na pewno jest ten sam Hawkeye, który, który był w komi- będzie w tym komiksie.
<laughs>
To na pewno tak, to te, te dwadzieścia lat później było. Także wiesz, <laughs> bym, bym o to walczył e, jeszcze przed przeczytaniem komiksu. Natomiast ym, ja bym chciał, żeby ym, to już nie było kontynuowane. Nie zrozum mnie źle, ale ten wątek Ash i, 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 i Hawkeye'a e, moim zdaniem się skończył i wypalił, znaczy wypalił. Do, dobrze, że się skończył i, i fajnie to było prowadzone, natomiast no tam już nie ma nic.
Na tej linii moim zdaniem tak. Ja bardziej y, widzę tutaj potencjał do wykorzystania Hawkeye'a po tym, co się stało w finale. O tak bym powiedział.
Aha, okej, że gdzieś tam sobie dalej, dalej sobie jako funkcjonuje jako inna postać, tak.
Najkrócej rzecz ujmując. No inna postać już, nie? No bo to wiesz, no to, to już nie jest ten Hawkeye, którego widzimy na początku. No ta, ta przemiana jest, jest wyraźna i, i moim zdaniem to jest fajne, bo, bo wiesz, ten, ten, ten wątek Ash, on jest ciekawy, natomiast przede wszystkim on moim zdaniem jest nie do rozegrania w audiodramie.
Mhm.
Że gdybyśmy to mieli przeniesione później na jakąś serię komiksową, to myślę, że to by dało się fajnie zrobić, ale nie widzę tutaj potencjału w słuchowisku.
Natomiast totalnie, totalnie widzę to, że Hawkeye zaczyna współpracować z Black Widow z trzeciego sezonu Wastelanders.
Ta, tak bym to rozbił.
Że totalnie to, by, to, to, to są, to są po to te dwa sezony, żeby w e, którymś kolejnym one się te postacie połączyły i żeby Żeby to była jakaś tutaj dynamika na tej linii.
Mhm. Tak, to prawda.
I myślę, że to by było naprawdę spoko.
No to y, ja wrócę do tego wątku, jak będziemy rozmawiać o Black Widow, bo y, tutaj y, głosowo ja bym chciał coś dodać, ale to nie uprzedzajmy faktów, to, to przy kolejnym sezonie sobie o tym porozmawiamy.
Mhm. Jasne.
No to w zasadzie, żeby nie zdradzać tutaj słuchaczkom i słuchaczom wiele twistów, no bo to jest znowu dosyć krótkie słuchowisko, dziesięć odcinków, mniej więcej po dwadzieścia pięć trzydzieści minut niecałe każdy odcinek. Tak jak słyszycie, polecamy nadal, choć to jest, i tu myślę, że się wspólnie zgadzamy, trochę słabszy sezon niż ten pierwszy, no ale też jest zupełnie inny, więc po prostu to podejdźcie ze świeżą głową, bez jakichś większych oczekiwań, spodziewając się tylko właśnie czegoś zupełnie innego.
Mhm.
No i mam nadzieję, że wtedy też będziecie się dobrze bawić.
No jest mniejsza skala, nie? Tam był kosmos, tam były w ogóle jakieś igrzyska śmierci. Tutaj mamy cyrk, więc już tak z samej naszej opowiadania możecie wywnioskować, że to jest rzeczywiście mniejsza historia, ale nie gorsza. Także ja również polecam.
To prawda.
Miłego odsłuchu.
Tak. No i to na dzisiaj to tyle. Krótko, ale no już nie będziemy wracać do wszystkich walorów produkcyjnych, które wyłożyliśmy przy okazji pierwszego odcinka o tej serii, które są identyczne, bo to nadal jest fantastyczna realizacyjnie robota. No i wkrótce my się słyszymy w dyskusji o sezonie trzecim, na którą to rozmowę Was oczywiście zapraszamy.
Cześć!
Cześć!
You finished?
That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do?
It's over.
Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!